Wioślarski Tytan Warszawy dopłynął dziś do Ośrodka Sportu i Rekreacji Śródmieście przy ulicy Polnej. Była to kolejna, piąta już edycja tych zawodów, które promują wioślarstwo wśród młodzieży.
Program realizowany jest przez Warszawskie Towarzystwo Wioślarskie. Tym razem stołeczny klub do zmagań na ergometrze wioślarskim zaprosił młodzież gimnazjalną ze Śródmieścia, Ursynowa i Wilanowa.
Zgłosiło się ponad 8 szkół. Jest to fantastyczny wynik. Dużo dzieci. Może padną nowe rekordy. Wyłonimy 30 do czerwcowego finału i cieszymy się, że wioślarstwo, WTW i aktywność sportowa jest tak fantastycznie promowana w naszym mieście.
Zawody rozgrywane są pod okiem trenerów oraz zawodników WTW.
Ważne jest to, że wioślarstwo, mam nadzieję, że dzięki temu stanie się bardziej rozpoznawalne w Warszawie, że jak ktoś będzie przepływał nad Wisłą i zobaczy łódki wioślarskie, to je rozpozna, a nie powie, jakie tam kajaki dziwne płyną.
Kolejne zawody z cyklu Wioślarski Tytan Warszawy odbędą się 14 maja na Targówku.